Dzień dobry Państwu, trzydziestego pierwszego grudnia, kochani, dwunasta pięćdziesiąt dziewięć, spod sklepu wyjeżdżam. Jak zwykle miałem awarię z pamięcią, musiałem, co nie wiedziałem, przeniosłem pamięć do pamięci wewnętrznej, no i sformatowałem. No i okazuje się, że chyba jest dobrze, gdzie za noc zainstalować, znaczy ten film, zobaczymy. W każdym bądź razie zawsze mam kłopot, a pamięć jest trzydzieści dwa gigabajtów. Nie wiem, że to tak wszystko zajmuje, kurczę pieczone, że, że się naprawdę nie chce wierzyć. Żadnych filmów nie było, bo wszystko przeniosłem na komputer. A jednak nie, coś się tam powiedzmy dzieje. No dobra. Mam zamiar jechać jeszcze, kochani, do Media Markt tu blisko. W internecie wy-, wyczaiłem, że w Piasecznie w Media Markt sklepie mają lutownicę sześćdziesięciowatową, czyli ta, taka lutownica, która mi jest potrzebna do, nazwijmy, elektroniki, to znaczy coś tam, jakiś tranzystor e, wylutować i wlutować inny i, i tym podobne właśnie rzeczy. Nie mam. Siedzę w domu i nie mam co do roboty, a tak to zawsze bym jakieś sobie zajęcie znalazł, no i muszę kupić, wydać pieniążki, jak to się mówi. Ach, kurczę, pieczone, no. Zły jestem jak nieboskie stworzenie, bo mi to i tamto, jak to się mówi, nie pasuje coś. I nie, nie mogę się z wami dzielić informacją. No, ale w każdym bądź razie kupiłem sobie takie coś, nie wiem, czy, czy, czy widzicie, mili państwo, to są takie, no, sucharki, o, sucharki że produkcji Sanu, o tak to tam wygląda, twarde jak pieron, ale ja sobie już poradziłem, to powiedzmy w jaki sposób i zajadam. O, tak mniej więcej to wygląda. Tu nie ma skrętu. Puknij się w łeb, kurczę. Na pewno Ja pierdolę, jaki numer.
Jezu, kochany. Pierdolę.
O, kurwa, stanął jak... A więc, przepraszam, jak nie coś, bo stają tak, że lepiej nie mówić. Z ukosa, pod tego, no to, to jest takie... Ludzie nie myślą. Dobra, mamy miejsce. Udało się nam. Lecimy, coś tutaj nagramy. Mówiono, że to tak ma być, dobra. Cuda są. O, się cuda to są. Komputerowe. Gdzie ewentualnie jakieś.
Tak, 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 tak.
Poza tym one się niczym nie No, widzisz, widzisz?
Nie.
Ja czytałem, wiem.
To może być.
To ja nie wiem, czy
Wyłączam, bo
Bo mniejsze takie tutaj mam.
zobaczymy.
Bądź bez deski. Tak, oczywiście. Bądź bez deski.
No, coś może być. Tu nie ma gary.
Tu ewentualnie może być. No takim elektrycznym, telewizyjnym i tym podobnym. No patrz, ten gimbal? Nie. E, szajsowy, że tak powiem. No to nie. O, jakieś kanapki są. Wiem. Nie boi, słyszałem o tym, muszę przeczytać. To mama. Nic boi, trzydzieści dwa jest tylko. Też trzydzieści dwa. Tutaj jest niezły. Mają to, co im się ponoć opłaca. Dobra, wyłączam, bo muszę się zapytać, co i jak.